Cześć, nazywam się Julka, jestem trenerem personalnym, lifestyle and fitness coachem. Pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób w stu procentach bezpiecznie i technicznie wykonać podstawowe ćwiczenie, jakim jest deska. Zapraszam. Przygotuj sobie matę oraz troszkę wolnego miejsca. Teraz tak, zaczniemy sobie od ustawienia prawidłowej e, sylwetki. Zaczniemy teraz od wysokiej, pozycji wysokiej deski, z klęku podpartego. Wyjdziemy sobie za chwileczkę do góry. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyś odpowiednio poczuła napięcie mięśniowe i, i nauczyła się budować to napięcie mięśniowe podczas wykonywania e, tego ćwiczenia. Ustaw sobie dłonie na szerokość barków oraz kolana na szerokość bioder. Palce podwiń pod siebie, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zobacz na plecy, starasz się utrzymać niewypchnięte plecy, nieschowane. Krzywizny kręgosłupa są w pełni zachowane. Odpychasz się od maty, jednocześnie angażując barki i ramiona. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, wzrok wlepiony w podłogę. Rozczapiesz palce, to znaczy rozszerz je w taki sposób, żeby każdy z palców idealnie był dociśnięty do maty. Tak, nie starasz się zaciskać pięści, starasz się cały czas otwierać dłonie. Nie zamykaj palców, otwórz je. Zwiększa to jednocześnie nacisk Twojego ciała i rozkłada, powoduje, że Twój ciężar ciała się po prostu rozkłada równomiernie. Dłonie idealnie w linii, yy, w linii barku. Teraz tak. Bardzo mocno wciśnij całe ciało w podłogę, angażując do tego brzuch. Powinnaś poczuć delikatne napięcie na środku ciała, na, na wysokości brzucha. Teraz minimalnie ugnij ręce w łokciu, tak żeby aktywować sobie jednocześnie mięśnie klatki piersiowej, mięśnie barków, obręczy barkowej. Prawa noga powędruje sobie do tyłu w taki sposób, zobacz, żebyś nie, nie zmieniała pozycji ciała względem, względem klęku podpartego, który robisz w tej chwili. Prawa noga do tyłu, na szerokość biodra, do tego dokładamy sobie dodatkowo lewą nogę do tyłu. Ciało jest w jednej linii.
Starasz się patrzeć w matę, biodra nie są nisko i nie są też wyżej niż linia pleców. Nie uciekaj do tyłu, tylko nie bój się powędrować sobie delikatnie do przodu, tak żeby idealnie w linii barku był Twój nadgarstek. Trzymamy, mocno podwinięta miednica. Starasz się nie wypychać pupy, podwiń miednicę pod siebie i zatrzymaj na sekundkę. Ok. To jest podstawowe, podstawowe ćwiczenie, jakim jest wysoka deska. Teraz pokażę Ci, w jaki sposób wykonać niską deskę. Zaczniemy sobie od pierwszej pozycji. To ćwiczenie jest najłatwiejsze, jeżeli chodzi o, um, o takie levele deski. To ćwiczenie bardzo fajnie angażuje brzuch, ale jest przeznaczone dla osób początkujących. Dłonie na szerokość barków, łokcie w linii z barkiem. Zobacz, kolana na szerokość bioder, miednica jest podwinięta i trzymasz. W tej pozycji możemy sobie w tej chwili już wyjść na odrobinkę wyższy level, czyli do wysokiej e, pozycji w tej desce. Pach, prostując nogi w kolanie. I zatrzymasz się na chwileczkę. Podwijasz miednicę mocno. Pupa nie jest wysoko, ciało nie jest tutaj wysunięte. Jesteś w jednej linii. Za chwilkę pokażę Ci różne wariacje tych podstawowych ćwiczeń, e, deski na przedramionach oraz wysokiej deski wykonywanej na dłoniach. Bardzo ważne w tym jest to, żeby zachować odpowiednią technikę wykonywania ćwiczeń, żeby Twoje mięśnie cały czas były mocno napięte, a Twoja miednica była równoległa do maty, żeby się tutaj nam nie rotowała z boku na bok. Popatrz proszę. Wykonam teraz ćwiczenie wysokiej deski, które mogę jednocześnie sobie troszeczkę pozmieniać i dodać wariacje w postaci unoszenia na przykład nogi prostej w kolanie albo dotknięcie dłonią przeciwległego barku. Bardzo ważne jest to, żebyś tutaj nie kręciła miednicą, wykonując te, ten ruch. Miednica jest niemalże nieruchoma. Druga rzecz, którą możemy sobie zrobić, zobacz, to jest otwarcie deski na jedną stronę, stopa za stopą, ciało w jednej linii, zatrzymujemy na chwilkę, napięcie cały czas jest mocne mięśni i na drugą stronę to samo. Bardzo ważne jest to, żebyś nie wisiała tutaj biodrami, mocno odpychasz się do góry.
Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie zrozumiałe. Natomiast możemy sobie to ćwiczenie jeszcze troszeczkę utrudnić. A co? Zobacz, z tej deski możemy wyjść na bok. Rękę ustawimy sobie na biodrze i spróbujemy unieść nogę do góry, rękę też. I trzymamy. Wracamy z powrotem. Luzik. Naprawdę tych ćwiczeń może być całe mnóstwo w zależności od tego, jak działa nasza wyobraźnia. Bardzo ważne jest to, żebyśmy cały czas czuli zaangażowanie bardzo mocno brzucha i żeby ten brzuch był napięty. Nie uciekajcie z obciążeniem ciężara, ciężaru ciała na obręcz barkową, ani na nogi, bo nie ma to sensu. Mięśnie stabilizujące Twoje ciało to są mięśnie brzucha, więc bardzo fajnie jest je dość mocno wykorzystać. E, następną rzeczą, którą możemy sobie zrobić w pozycji niskiej deski, jest rotacja, również rotacja na boki. Wtedy dłoń wędruje sobie na wysokość Twojego łokcia. Zobacz. I z tej pozycji hop, wędrujesz do góry. Jest to troszeczkę łatwiejsza pozycja niż poprzednia. I na drugą stronę. Ciało jest w jednej linii. Mogą to być również różnego rodzaju deski boczne, które również możesz sobie zmieniać w zależności od tego, jakie mięśnie chcesz zaangażować. Zobacz. Stopa na stopie, ręka do boku. Możemy również dodać sobie tutaj pracę bioder. Ok, mam nadzieję, że ćwiczenia na brzuch Ci się przydadzą i będziesz z nich chętnie korzystać. Są to ćwiczenia, które świetnie angażują wszystkie mięśnie stabilizujące Twój tułów, więc przydadzą Ci się na pewno. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Powodzenia!